Chciałem Wam serdecznie podziękować za to uczestnictwo w naprawdę historycznej chwili. Czy to była historyczna, to się okazało? Wszystkie za chwilę. centrale związkowe, trzy największe centrale związkowe mówią jednym wspólnym głosem. Wiecie, jak nam tego głosu brakowało podczas strajku w Budryku w 2007 i 2008 roku. Tam nas nikt nie wsparł. Teraz my to zapom zapominamy. Na nasz apel napisany w 2011 roku centrale się zjednoczyły. I teraz te centrale rozumią, że bez wspólnych działań walka o prawa pracownicze będzie walką pozorowaną. W z tym. Serdecznie Wam dziękuję. Muszę wam no, naprawdę powiedzieć, że to co zrobiliście, to jest wielkie. Ono zaprocentuje nie tylko dla nas, dla naszych rodzin teraz, ale w przyszłości dla całej polskiej młodzieży nasz związek. Związek kadra z Budryka. Zawsze walczył o prawa pracownicze od 2001 roku. Walczy i będzie walczył. Nas nie będzie, mnie nie będzie, ale związek będzie istniał i będzie walczył, bo to jest związek walczący o prawa pracownicze dla przyszłości. Dziękuję jeszcze raz. Szczęść Wam Boże.